Obudzając się na nowy dzień, Bóg daje nam cenny prezent, szansę na nowy początek. Nie ma znaczenia, co wydarzyło się wczoraj. Dzisiaj jest nowy rozdział napisany przez ręce Stwórcy. W tym świętym momencie zapraszam Cię do uspokojenia swojego serca, oddalenia zmartwień i uniesienia swojej duszy ku Panu. Tak jak słońce oświetla ziemię, niech łaska Boża oświetli Twoje życie, rozwiewając cienie wątpliwości i strachu. Bowiem napisane jest, miłosierdzia Pana są przyczyną, dla której nie zostaliśmy zniszczeni, ponieważ Jego miłosierdzie nie ma końca, odnawia się każdego poranka. Wielka jest Twoja wierność. Lamentacje 3, 22, 23. Niech ta modlitwa będzie tchnieniem odnowy, mostem między Tobą a Bogiem. Niech każde wypowiedziane słowo będzie jak nasiono rzucone na żyzną glebę, kiełkujące w błogosławieństwa, siłę i pokój, aby stawić czoła dniu. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pozwól, by obecność Boga otoczyła Twoją duszę. Módlmy się razem. O Panie, budząc się na nowy dzień, podnoszę moje serce w wdzięczności. Niech każdy oddech będzie hymnem chwały ku Tobie, uznając piękno, które mnie otacza i światło, które promieniujesz w moim życiu. Otwórz moje oczy na cuda codzienności, abym mógł dostrzec Twoją obecność w każdej chwili. W tym dniu, który się zaczyna, proszę, abyś prowadził moje kroki. Niech Twoja mądrość oświetla moje decyzje i abym mógł być narzędziem pokoju. W każdym wyzwaniu niech znajdę siłę w Tobie, ufając, że nawet w trudnościach Twoja ręka mnie podtrzymuje i kieruje. Niech Twoje błogosławieństwo spoczywa na tych, których kocham, Panie. Niech boska ochrona otacza każdego z nich, przynosząc spokój i miłość do naszych więzi. Niech razem odzwierciedlamy światło Twojej miłości, czyniąc nasze drogi łagodniejszymi i pełnymi nadziei. Odnów we mnie pragnienie służenia, bycia latarnią wśród ciemności. Niech będę gotów wyciągnąć rękę do innych i siać dobro w każdej interakcji. Niech współczucie wypływa z mojego jestestwa, czyniąc mnie odbiciem Twojej bezwarunkowej miłości. Dziękuję, Panie, za ten dzień, który jawi się jako nowa szansa na życie. Niech będę umiał wykorzystać każdą chwilę, uznając, że każda minuta jest darem, który zasługuje na intensywne i uważne przeżycie. Niech moja dusza unosi się w chwałę ku Tobie w każdym codziennym działaniu. W Tobie pokładam moje zaufanie, wiedząc, że zawsze jesteś obecny. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mego serca i umysłu, pozwalając mi iść z pewnością Dziś oddaję się Tobie, Panie, abyś prowadził moją podróż z miłością i mądrością. Amen. O Panie, budząc się, nasze serce napełnia się wdzięcznością za kolejny dzień, który nam dajesz. Niech światło Twojej obecności oświetli każdy krok i prowadzi nas w naszej podróży. Dziękujemy za ciche błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze. Niech będziemy potrafili dostrzegać piękno w małych rzeczach, takich jak śpiew ptaków i ciepło słońca, które są odbiciem Twojej miłości. Chwalimy Cię za siłę, która nas wspiera w trudnościach. Niech pewność Twojej ochrony otacza nas, przynosząc pokój i odwagę, aby stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Błogosławiony bądź, Panie, za rodzinę, która nas otacza. Niech miłość i harmonia królują w naszych domach, łącząc nas wokół Twojego słowa i Twoich nauk. Świętujemy Twoją dobroć w każdym nowym poranku. Niech nasz dzień będzie pełen okazji do służby, miłości i szerzenia radości, która pochodzi od Ciebie. W każdym oddechu czujemy Twoją obecność. Niech wdzięczność inspiruje nas do życia z celem, zawsze szukając Twojej woli w naszym życiu. Za wszystko, czym jesteśmy i co mamy, składamy Ci dziękczynienie. Niech każda chwila tego dnia będzie szansą na uwielbienie Twojego imienia i odzwierciedlenie światła, które promieniuje z Twojego istnienia. Panie, proszę, abyś oświetlił moją drogę zawodową. Niech znajdę okazje, które nie tylko pozwolą mi się rozwijać, ale także będą służyć innym. Pomóż mi być światłem w moim środowisku pracy, inspirując moich kolegów uczciwością i oddaniem. W sferze rodzinnej wołam o mądrość, aby pielęgnować zdrowsze relacje. Niech będę agentem pokoju i zrozumienia, promując szczere dialogi i wzmacniając nasze więzi. Pomóż mi słuchać sercem i doceniać każdy wspólny moment. W trudnych momentach finansowych szukam Twojego kierownictwa. Niech uczę się zarządzać moimi zasobami z rozwagą i wdzięcznością, znajdując kreatywne alternatywy do pokonywania wyzwań. Niech hojność przeważa w moim życiu, pomagając tym, którzy są w potrzebie. W chwilach emocjonalnej niepewności proszę o pocieszenie i jasność. Niech otworzę się na Twoją miłość i znajdę siłę, aby radzić sobie z moimi niepewnościami. Niech każdy dzień będzie okazją do wewnętrznego odrodzenia i odnowienia mojej wiary.
Gdy stanę w obliczu pokus, niech mam odwagę, by wybrać właściwą drogę. Pomóż mi rozpoznać pułapki wokół mnie i szukać Twojej siły, aby opierać się. Niech dyscyplina i wiara będą moimi przewodnikami w każdej decyzji, którą podejmę. Na koniec pragnę pielęgnować ducha wdzięczności z każdym świtem. Niech dostrzegam piękno w małych rzeczach i doceniam ich codzienne błogosławieństwa. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości, przyciągając innych do poznania Twojej dobroci. Z całego serca dziękuję każdemu z Was za przyłączenie się do tej porannej modlitwy. Niech boskie światło nadal prowadzi Was w każdym kroku Waszego dnia. Pamiętajcie, że modlitwa jest mostem, który łączy nas z Bogiem, a im częściej z niej korzystamy, tym bardziej wzmacniamy naszą wiarę. Zapraszam Was do utrzymywania tego połączenia przy życiu, reflektując i modląc się w ciągu dnia. Niech błogosławieństwo Boże zawsze Was towarzyszy.